Złotówkę.
Jejku, jak ja się cieszę, że ja tutaj nagrywam. <laughs> Dawno mnie tutaj nie było.
Czemu?
I otóż jestem, oto ja, Madziulka. <laughs> Znowu jedziemy na zakupy. Tylko tym razem jedziemy na bardziej odpowiedzialne zakupy. Jesteśmy już małżeństwem. Nie kupujemy już ciągle alkoholu, jak na poprzednich naszych filmikach. Jesteśmy po prostu ubrani jak starzy ludzie. Prawda?
Tak.
Jedziemy na nasz jacht. <laughs>
Czemu ja?
Nie no, żartuję. Jedziemy na zakupy ogrodnicze. My jesteśmy teraz przykładnymi dorosłymi ludźmi i dbamy o nasz ogródek, o nasz mini ogródek, który niebawem zamieni się w mini spa. To dopiero będzie coś. Pokażemy Wam metamorfozę naszego ogródka w kolejnych filmach. Także będzie na pewno ciekawie i zobaczycie dużo tipów ogrodniczych. Nie, a tak na serio, to my w ogóle nigdy nie, jakby temat ogrodnictwa jest nam obcy, dlatego będziemy się uczyć razem z Wami.
Was coś nauczymy.
Na pewno będzie ciekawie, będziecie się uczyć na naszych błędach, także zapraszamy Was na wspaniałego vloga. Już tu zajechali.
Takie budy.
Szuka jakiegoś miejsca. Dużo ludzi, co nie?
No.
Ludzie, wiesz, piątkowy wieczór, zakupy.
Gdzieś ten farbę, a nie impregnat.
Tą farbę trzeba wziąć. Lakier i impregnat. Do tego pędzel do malowania. My już jakby jesteśmy po malowaniu, więc pokazuję Wam to trochę później, ale dogram do filmu, żebyście wiedzieli, co kupiliśmy wtedy. Do wiertarko-wkrętarki takie tarcze, które zdzierają starą farbę. One są na takim rzepie i je jakby można sobie przymocować i nie ścierać tego ręcznie, tylko po prostu wiertarko-wkrętarką sobie to robicie elegancko. Dzisiaj trening troszeczkę inaczej niż zwykle. Dzisiaj testujemy nową opcję szybkiego treningu i tak samo skutecznego.
Efekty niebawem.
Okej. <laughs> Ja sama jestem ciekawa. <laughs>
Zobaczymy, będzie dobrze, będzie dobrze.
Siemka, kochani, my właśnie jedziemy po następną część roślin do naszego ogródka. Musimy jechać aż do Racławówki, bo nigdzie w Rzeszowie nie ma tych roślin, które my potrzebujemy. Trzymajcie kciuki, żeby tam były. Pogoda jest do niczego. Od jutra niby ma być ładnie. Ja wyglądam też jak... Ja też wyglądam do niczego. <laughs>
Czemu?
Ale wczoraj byłam na treningu i w ogóle dzisiaj nie mogłam wstać, bo taka jestem zmęczona. Jak chodzę na normalne treningi, to wiecie, zazwyczaj bolą mnie to jakieś takie główne partie mięśniowe. A tutaj bolą mnie mięśnie, o których nie miałam pojęcia, że istnieją, takie głębokie jakieś, wiecie. Na przykład na plecach, tutaj pomiędzy łopatkami. Także powiem wam szczerze, że mega wycisk jest na tym treningu, mimo że to się wydaje takie hop siup, takie łatwe. Ale to jednak trzeba spinać mocno tak całe ciało i to jest spoko. Ja jeszcze śpię. <laughs> I jedziemy teraz kupić rozplenicę japońską i lawendę wąskolistną. I po co jeszcze jedziemy? Aha, i po hortensję Mont Blanc.
I ten hortensja.
Magical Mont Blanc.
Magical?
Tak.
A jest bez magical?
Nie wiem. Ale my mamy Magical. To jest taka odmiana hortensji, która nie za wysoko rośnie, akurat do naszego ogródka, bo my mamy ogródek dosyć mini ogródek, więc nie możemy sobie wsadzić takiej 2,5-metrowej hortensji, bo nam zabierze 1/4 ogródka. <laughs> Dlatego musimy się skupić na mniejszej odmianie. Natomiast jest ona ciężko dostępna.
A kasę wziąłeś?
Nie. <laughs> Ja chyba coś mam.
Mam hajs. Nie, nie mam jakoś dużo, mam 170 zł. Ale na karcie jeszcze mamy jak coś, nie?
Mhm, ja też mam tam ze wczoraj.
No, także dam radę. My takie trzy tuje.
Żywotnik.
Żywotniki, trzy żywotniki. I tutaj mamy dwa takie malutkie. On ma się formować w kulkę. Tu jest jakiś nasz stary, który w ogóle żył sobie w doniczce i on tak średnio daje radę. Więc będziemy musieli go komuś przekazać, może go do gruntu wsadzi i on będzie lepiej rósł. Kolejną rzeczą to tutaj jest lawenda wąskolistna. Ona jest bardzo dobra pod względem tego, że jest mrozoodporna. Tutaj mamy hortensję lime, chyba coś takiego. Brakuje nam jeszcze rozplenicy japońskiej w odmianie Little Bunny, ale niestety na razie nie możemy jej nigdzie dostać ze względu na to, że jeszcze nie wypuściła. I pani na szkółce powiedziała, że jeszcze nam nie sprzeda, żebyśmy przyjechali za tydzień lub dwa. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? U kogo? U Andrzejka i Madzi?
Cześć, cześć. Cześć stary, cześć. Co tam? Też cię swędzi? O, tak. O, ty.
Tu.
To trzeba było. O. Tak. O.
Wieczorny spacerek. Idziemy, ja niosę pudło do kosza.
Pójdziemy, chodź.
Chodź. Tu!
Tu chodź, chodź.
Nie, on już tu nie wyjdzie. Idź tędy.
Chodź.
Pasuje mi taki piesek?
Tak. Ty jesteś długa w pionie, a on w poziomie.
No co mnie prosisz? Co mnie prosisz? Ogólnie wzięliśmy pieska na próbę, bo zastanawiamy się nad kupnem pieska dla siebie. Myśleliśmy o jamniku króliczym, dlatego chcieliśmy wiedzieć, jak się będzie czuł u nas. Tu myjemy śniadanko. Smoczuś tutaj też elegancko sobie je. Pogoda dzisiaj ładna.
A gdzie to jest dokładnie?
Lwowska. Czyli tam jak na Krasne będziesz jechał. Na Auchan.
No, no, no.
Smoczuś! Gdzie ty takie ziewanko? Ty się chyba coś nie wyspałeś w nocy. Byliśmy kupić kamień i czajcie, że nasz po prostu piesek na samym środku placu narobił, a my nie byliśmy przygotowani na to. Prosiłam gościa o jakąś łopatę, ale pan powiedział, że ogarnie to. <laughs> To taki wstyd, że masakra. Na szczęście kamień udało się kupić. Teraz jemy lodzika w nagrodę za noszenie tego ciężkiego kamienia, a piesek liczy na to, że coś mu spadnie. No popatrz, <laughs> taki dyrektor mi tu przyszedł i stoi mi tu. Ja już tutaj donicę zrobiłam. Niestety mi się wkrętarka rozładowała, więc jestem zmuszona poczekać, albo jeżeli uda nam się pożyczyć od sąsiada, to wtedy sobie pożyczymy. Tutaj mamy kamyk. Kupiliśmy kamyk taki drobny i ten troszeczkę grubszy. Co jeszcze? Tutaj już mamy praktycznie całą folię rozłożoną. Pod wieczór zaczęliśmy wkopywać wszystkie roślinki. Nie było to takie proste, ponieważ nasza gleba jest bardzo twarda, jest to gleba gliniasta. Nie dość, że musieliśmy wykopać w niej takie dołki, to musieliśmy je wykopać 2 razy większe niż normalnie, żeby dodać troszkę uniwersalnej ziemi, żeby ta roślinka miała się do czego przyjąć. Patrzcie, jak to zaczyna ładnie wyglądać. Tylko nie chodź po tym, kochanie, tymi brudnymi buciorami, no co ty?
Smoczuś, jak ci się podoba? Fajnie? Dzwony z kościoła biją, a ja tutaj maluję drugą warstwę dzisiaj. Ta część tutaj już jest pomalowana, ta jeszcze nie. Zaraz wam pokażę, jak się to będzie zmieniało. Zobaczcie, jaki ten kolor się robi taki mocniejszy. Tutaj mamy kolor orzech. No i oczywiście tutaj orzech nasz przyszedł, Smoczuś. Smoczurek, ty też chcesz być pomalowany? To jest chyba twój kolor nawet ta farba. Wiesz? Podobna do ciebie. Czyli ty jesteś taki orzechowy chłopak. No, także wygląda to tak. Jeszcze ma być jedna warstwa. Chcę, żeby to dobrze tak powpijało to drewno. Ale też oczywiście nie za gruba warstwa, żeby to się nie zlewało się z tego drewna. Pięknie, Smoczuś, prawda? Ładnie zrobiłam, tak? Czy nie? Nie podoba ci się chyba. No trudno. Pokażę wam, jak to teraz wygląda. Tutaj mamy <clears throat> zasadzoną lawendę. Tutaj i tam jeszcze ma być posadzona rozplenica japońska Little Bunny. Jeszcze jej nie mogliśmy kupić. Będziemy ją musieli ogarnąć po weekendzie majowym. Tutaj mamy też lawendy i tutaj w tym kąciku to już będzie tak naprawdę tyle z roślin. Jeżeli jeszcze gdzieś tam będzie brakowało, to można coś tutaj po środku posadzić, natomiast na razie tego nie ruszamy. Dodatkowo będzie trzeba dokupić kamyczka i wyrównać, bo tutaj mamy dwa rodzaje kamienia. Kamień cieniutki, ten taki chyba od 2 do 4 centymetrów, a tutaj mamy 4, 8. Więc one są takie, wiecie, jeszcze nie pomieszane, ale jak dokupimy tych większych, to wtedy się to ładnie wymiesza.
Zobaczcie tutaj. Tutaj mamy też lawendę, choineczkę. Będziemy ją formowali w taką kulkę ładną. Tutaj mamy dalej choinka na pniu szczepiona. Tutaj mamy hortensję Light Lime. Ona rośnie do 2 metrów maksymalnie. Tutaj mamy tak na chwilę postawioną naszą starą choinkę, z którą nie mamy za bardzo co zrobić, a tutaj jest rzeczka. Dobra, kolejna choinka. Tutaj jeszcze będą wszędzie, gdzie są te dziury, mają być takie donice. Myśmy je musieli przemalować. Zobaczcie, jak ona wyszła tak finalnie, jak to wygląda. Tak. Ta donica jest do przerobienia na taki kolor. Tutaj miały być trawy pampasowe, natomiast pani mnie oszukała, bo mi sprzedała takie trawy, które nie puściły, a ja nie wiedziałam, że się nie kupuje takich traw. No i prawdopodobnie z tej trawy nie będzie nic, więc będzie trzeba ją wywalić. No ale jeszcze póki co stoi, postawiliśmy te donice, żeby tak mniej więcej było widać, jak to wygląda. Także tak jak widać, ta tutaj w ogóle nie pasuje, ale jak będą wszystkie jednakowe do domku nawet, to wszystko pasuje, więc powinno być ok. Tutaj w tym miejscu, gdzie jest ten grajdół, będzie stało jacuzzi. No i jak widać, tutaj jest jeszcze bałagan. Te płyty będą służyły nam jako ścieżka do tego domku. I dodatkowo będziemy jeszcze kupować trawę w rolce.